Co chcecie tym seniorom o tych słoniach przekazać?
No, chcielibyśmy może przypomnieć tą wiedzę, bo z reguły jednak prezentacje robimy dla młodzieży, więc to są takie podstawowe zagadnienia dotyczące budowy, anatomii, zachowania i tak dalej. Natomiast myślę, że część seniorów może troszeczkę zapomniała, może chciałaby poznać jakieś nowości, które są od niedawna i taką właśnie prezentację dla nich przygotowaliśmy.
A jakie nowości są od niedawna?
Trudno mi powiedzieć, co seniorzy wiedzą i na jakim etapie jest ich wiedza, ponieważ teraz jest ona dosyć dostępna przez media. Natomiast są takie rzeczy, o których mało kto wie. Na przykład ile wiązek mięśni ma trąba, czego nie zdradzę, <laughs> bo zapraszam na prelekcję.
A z ciekawości.
Albo jak wygląda trening słoni, bo to jest taka rzecz, którą można zobaczyć tylko właśnie na tych prelekcjach. I to jest, myślę, taki też argument za tym, żeby przyjść, bo nigdzie indziej tego nie można zobaczyć.
Czyli, a to nie jest cyrk, a słonie są trenowane.
Absolutnie to nie są żadne sztuczki cyrkowe, absolutnie, to podkreślam. To są jak najbardziej treningi, które pozwalają mieć kontakt pomiędzy opiekunem a słoniem, oczywiście w zachowaniu bezpiecznej odległości. Natomiast pozwalają na to, żeby zająć się na przykład stopami słoni, które trzeba pielęgnować, żeby sprawdzić, czy słonia na przykład ciosy są w odpowiednim, wyglądają ok, czy nic tam złego się nie dzieje i tak dalej, i tak dalej.
I zęby też wiemy, że będą w tym roku leczone u któregoś ze słoni.
Tak, leczenie się już zaczęło i będzie kontynuowane i to jest najlepszy dowód na to, że o te ciosy trzeba właśnie dbać, bo to są takie zęby de facto jak nasze, więc nie ma siły, one też niestety chorują.